Hej, niedawno wstałam i stwierdziłam, że zrobimy sobie tygodniowy glow up. Z tego względu, że dzisiaj zadbam o swoje brwi, idę też niedługo na rzęsy, idę na paznokcie, będę miała też w tym tygodniu robioną nową fryzurę, więc stwierdziłam, że trzeba też zrobić właśnie te brwi. Troszkę sobie już je wyregulowałam, ale jeszcze sobie je poprawię i przy okazji zrobię hennę. I chciałam Wam ogólnie tak doradzić, jakbyście chcieli sobie zrobić sami hennę w domu, że ja mam taką i robiłam ją ostatnio, ona jest żelowa i powiem Wam, że trzymałam ją chyba z trzydzieści minut niecałe i ona w ogóle mi nie złapała. Natomiast ta, ja mam tutaj akurat ciemny brąz, ona jest świetna. Ją wystarczy dziesięć piętnaście minut i te brwi naprawdę widać, że one są ładniejsze. Więc trochę jeszcze sobie je wyrównam. Ja dosyć zrobiłam sobie cienkie brwi teraz, jak możecie zauważyć, o. Myślę, że ten kształt jest ok. Ja jestem znowu bez makijażu ogólnie. I jeszcze sobie je ciut poprawię tutaj u góry, bo widzę, że tutaj mam kilka takich włosków do wyrwania. Żeby sobie nie pobrudzić tych brwi i włosów, przy okazji założę sobie moją opaskę. Więc jak robimy tygodniowy glow up, to tak na sto procent. Jeszcze chciałam się umówić na jakiś zabieg twarzy, bo jak widzicie, ja mam dużo takich blizn potrądzikowych, ale na razie to zostawiam w spokoju. Jak widzicie, moje usta po dwóch tygodniach wyglądają już dobrze. Jestem zadowolona ogólnie z efektu. Teraz ja mam okres, więc te moje, to moja twarz nie jest w jakimś świetnym stanie, ale patrzcie na te usta. Tak z profilu. Więc myślę, że jest całkiem okej. Dobra, lecimy, bo widzę, że aparat mi pada, a chciałabym jeszcze właśnie zrobić sobie te brwi. Ja mam odcień, tak jak Wam wspominałam, ciemny brąz. Mm. Delikatnie się boję zrobić sobie ten ciemny brąz, z tego względu, że ja jak pójdę do fryzjera, to będę robiła dosyć intensywnie jasny blond. Taki naprawdę jasny, jasny. Bo ja mam teraz swój naturalny kolor znowu od góry i dla mnie on jest trochę za ciemny, ja się za dobrze w nim nie czuję. I stwierdziłam, że po prostu lepiej się czuję w jasnym blondzie. I się umówiłam, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Przy okazji muszę sobie też poprawić tą moją grzywkę, bo ona jest mocno do poprawienia, opowiem tak. Jest krótka i nie do końca ścięta tak, jakbym chciała, więc na pewno pani fryzjer mi jeszcze to poprawi razem z kolorem moich włosów. Więc słuchajcie, zapowiada się taki tygodniowy glow up i zaczynamy go od dzisiaj. Więc zapraszam Was na takiego weekly vloga z małej takiej metamorfozy mojej.
Dobra, słuchajcie, wpadłam na jeszcze na taki pomysł, bo widziałam wielokrotnie takie coś na TikToku i nigdy tego nie robiłam. Przyniosłam sobie wykałaczkę. Mam jeszcze trochę tej henny i zastanawiam się, czy sobie nie spróbować zrobić piegów na nosie. I zrobię dosłownie parę kropek dla testu tą henną, którą tutaj mam i chcę zobaczyć, jak to w ogóle wyjdzie. Nie wiem za bardzo też, gdzie miałabym to zrobić. Mam nadzieję, że nie będę wyglądała jak debil. I później zrobimy sobie jeszcze, bo już niedługo będę ściągała te brwi, żeby nie były przesadne. Hehe. Czy tak jest ok? Czy powinnam to jeszcze gdzieś dalej zrobić? Ja na razie robię dla testu. Zobaczymy, jak to wyjdzie troszkę. Tam w tle gra muzyka, bo mój tata puszcza jakieś, jakiś metal, więc przepraszam, jeśli to słychać. Tu chyba przesadziłam już z tym. Dobra, zostawię to tak. Zobaczymy, jak to w ogóle wyjdzie. Nie są to jakieś perfekcyjne kropki, ale okej. I tak, dostałam na święta maseczkę. Cynkowa maska do twarzy z aloesem, lnem i rumiankiem i myślę, że ona faktycznie nie podrażni mi skóry. Ją się trzyma dziesięć piętnaście minut, jeszcze jej nie próbowałam, ale bardzo chciałam, bo ja chyba jednak wolę takie maseczki, bo wiem, że one mają lepsze działanie niż, niż takie w płachcie. I taka cynkowa to wiadomo, kiedyś jak nie było tych wszystkich maści i tak dalej, to się właśnie używało cynkową, więc myślę, że ona będzie ok. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Ona jest z firmy Bingo Spa. Nie słyszałam o tej marce, przetestujemy, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, nie będę przesadzała z tymi piegami, więc to też już sobie zdejmę. Trzymam to dosłownie, nie wiem, trzy cztery minuty, ale dłużej się trochę boję, bo nie wiem, jak to wyjdzie. Więc skończyły mi się waciki, <laughs> więc ściągam to papierem. Wiem, że to się zmywa, ja zawsze najpierw sobie po prostu ściągam. Tutaj mam wodę, mam też płyn micelarny i zobaczymy, jak te brwi wyjdą. Mam nadzieję, że nie przesadziłam. Ojej, widzę, że to jest dość mocne. Uuu, hu, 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 hu. Jestem trochę przerażona tymi brwiami. Zmyję i do Was wrócę. Razem jak zmyję też te piegi na nosie. Dobra, zmyłam te brwi. Wyglądają tak. Wiadomo, że one jeszcze trochę zejdą z każdym dniem. Trochę chyba za długo je przytrzymałam, bo mam trochę ciemne. Mam taką podrażnioną skórę, bo wiecie, tak zmywałam tą ciepłą wodą, ale też tak, żeby jak najwięcej zeszło z tych brwi. Trochę są nierówne, ale myślę, że przynajmniej mam podkreślone i nie muszę się już o nie martwić. Tak samo będę miała rzęsy i tak naprawdę tylko skóra mi zostaje. Zrobimy sobie właśnie teraz maseczkę, więc nakładamy tą moją maskę cynkową. Zobaczymy, jaka to jest w ogóle konsystencja. Jeśli mi się tu w ogóle uda to wycisnąć. Okej, ona wygląda tak, trochę jak taka pianka.
Zmyłam tą maseczkę, zrobiłam sobie takiego koka na szybko i powiem Wam, że efekt po tym jest taki, że ta skóra jest taka wygładzona, jędrna, więc super. Zobaczymy tylko, czy mnie nie wysypie, ale na pewno jest taka oczyszczona, fajna. Nałożę sobie teraz taki silikonowy żel na bliznę, czasami go używam właśnie mm, na te moje tutaj zaczerwienienia. I on fajnie mi pomaga, jak używam sobie go raz na jakiś czas, a że dzisiaj robimy skincare, robimy glow up, to dzień idealny. I będę już sobie dzisiaj montowała dla Was film z taką pięknie oczyszczoną buźką. Dzień dobry, witam Was kolejnego dnia. Mamy dzisiaj czwartek i jadę zaraz do fryzjera. Jest dziewiąta dwadzieścia, na dziewiątą czterdzieści pięć mam fryzjera. Mam nadzieję, że zdążę, bo pogoda jest dzisiaj taka nie za ciekawa. Ale co będę robiła z włosami? Mniej więcej tak wyglądają moje włosy, gdy nie mam ich pokręconych, gdy nic z nimi nie robię, nawet ich nie myłam chyba od dwóch albo trzech dni. No ta grzywka jest do poprawy, kolor jest dość ciemny, od góry mam swój. Ja w takim kolorze ciemnym się nie czuję, wolę zrobić sobie trochę jaśniejsze te włosy, właściwie dużo jaśniejsze. I pokażę Wam taką moją trochę inspirację, jakbym chciała, żeby te włosy moje wyglądały. Więc coś takiego z tym, że chciałabym tą grzywkę i kolor jak na Sabrinę, słuchajcie, pewnie ją kojarzycie. Ja mam ogólnie kilka inspiracji w telefonie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja trochę się obawiam, że mo- mogą być te włosy za jasne. Ale no jednak pójdę też w coś takiego. Zobaczymy. Nie mogę się doczekać, więc zabieram was ze sobą do fryzjera, bo zaraz się spóźnię. Tada! Dużo, dużo jaśniej. Ja się czuję trochę, jakbym była siwa, słuchajcie, ale ja jestem zachwycona. Ja wiem, że pewnie nie każdemu się spodoba ten odcień i stwierdzi, że mogę być za blada czy coś, ale słuchajcie, ja chciałam dużej zmiany i ja jestem zachwycona tym, jak te włosy wyglądają. Mam jeszcze do tego prosto podciętą grzywkę, więc chciałabym też przetestować, jak te włosy potem będą wyglądały, jak zrobię je Dysonem. Ale dzisiaj są tak mięciutkie, tak prościutkie, że nie będę kombinowała i może jutro, jak będę szła na paznokcie, to sobie pokręcę. Przepięknie. Dla mnie jest rewelacja. I tutaj mam też dużo jaśniejsze niż u góry. Teraz może tego tak nie widać, ale jak będę miała swoje odrosty od góry, to też nie będzie to wyglądało źle, tylko będę miała takie fajne przejście, więc Dajcie znać, co myślicie. Jeszcze sobie tak patrzyłam, jakby wyglądały z kitką, jakbym miała kitkę do góry. I powiem wam, że też mi się mega podoba ten efekt. O, nawet. Zrobić teraz fajnie, bo tylko sobie zrobię cyk i grzywka już mi automatycznie sama wychodzi. Także coś takiego. W ogóle jestem cała od pomadki, że nie chcę ich chyba dzisiaj kręcić. No trochę jestem siwa, nie powiem. Jest aż taki chłodny, bardzo chłodny jest ten blond. Dość długo go trzymałam na tych włosach. Ale o, kiteczka. No jest na pewno coś innego, ale ja uważam, że wyglądam spoko. Nawet wydaje mi się, że te ciemne brwi mi pasują. Nie no, mi się podoba. I w ogóle ciekawostka, bo byłam jeszcze teraz yy, na szybkich zakupach w Biedronce i słuchajcie, kupiłam kwiatki dla mojej mamy, bo chciałam, żeby jej było miło, chciałam, żeby też coś stało w kuchni. I powiem wam, że jestem zdziwiona, bo zobaczcie, kupiłam dwa komplety róż. No one, ona sobie poukłada je po swojemu, ja po prostu je wstawiłam do wazonu, który znalazłam, a znalazłam tylko mój. Taki miałam w pokoju, więc wsadziłam te kwiatki. I zobaczcie, jak piękny i szybki bukiet można stworzyć za czterdzieści złotych. Więc super. Dobra, robimy jeszcze test Dysonem. Teraz ocencie, jak wyglądam lepiej, w takich trochę bardziej pokręconych, czy jednak proste, bo jestem ciekawa w sumie. I teraz uwaga, jak wyglądam lepiej? W takich czy w prostych? Dajcie znać. Stwierdziłam, że podobają mi się takie ciemne brwi do tych jasnych włosów i stwierdziłam, że zrobię sobie jeszcze raz hennę na brwi i trochę sobie te brwi wyreguluję, tylko muszę sobie założyć opaseczkę, żebym czasami sobie henną jeszcze grzywki nie zrobiła. Przy okazji zmyjemy sobie make-up. O, więc włoski do tyłu. Mam już tutaj płyn micelarny, trochę może mi tutaj hałasować laptop, bo renderuje mi się film. Słuchajcie, się dzisiaj zmotywowałam jeszcze i zmontowałam dla Was dwa filmy, weekly vloga i co jem w ciągu dnia, także jestem z siebie dumna. Dawno nie było takiej serii na moim kanale, co jem w ciągu dnia, bardzo, bardzo dawno. I stwierdziłam, że tak dla odmiany zrobię jeden dla testu taki krótszy filmik, więc on trwa chyba osiem minut. Wiem, że robi się dłuższe, ale chciałam Wam zrobić takie prawdziwe, co jem w ciągu dnia. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo już jest pewnie na kanale.
Dobra, jutro jeszcze paznokcie. I dlaczego? Dlatego, że mam zrobione takie jaśniutkie. I już mam odrost, to jest pierwsza sprawa, ale druga sprawa jest taka, że ja się w takich jasnych paznokciach nie czuję dobrze. Ja lubię, jak się coś dzieje, ja lubię, jak jest brokat, ja lubię, jak jest róż, więc może pójdę w takie jaśniejsze, ale zrobię sobie świecące końcówki. Coś takiego, bo jednak idę za głosem serca. I jeszcze słuchajcie, na koniec w sobotę mam rzęsy. Te rzęsy mam już dosyć długo i wyglądają one tak. Ustawiłam sobie lampę, bo słuchajcie, jest dwudziesta druga prawie, więc musiałam sobie tutaj zrobić jakieś światło. No i co? Robimy te moje brwi. Sobie tu lusterko przybliżę, trochę jeszcze sobie je wyreguluję. Tak na razie zmyłam, wiecie, ten make-up, ym, no. Później jeszcze się tam dokładnie umyję. Powyrywam po prostu te zbędne włoski. Mam nadzieję, że mocno nie słychać tego laptopa. Powyrywam te zbędne włoski i jeszcze sobie po prostu zrobię raz tą henną te brwi. Dobra, ogarnęłam się trochę i zbieram się na pazy. Zrobię sobie jakieś różowe, zobaczymy, co z tego wyjdzie, ale jestem już oczywiście jak zwykle prawie spóźniona, więc lecimy. Zobaczcie, takie sobie zrobiłam, różowiutkie. Nie no, piękne są i zdecydowanie w moim stylu. Kocham, jak coś się świeci, jak jest różowe, także perfekt. Dzień dobry, witam Was w sobotę. Mamy ósmą rano i właśnie zaczynam się ogarniać na rzęsy i słuchajcie, mam takie swoje przemyślenia od rana, że ja stwierdziłam, że ja uwielbiam być dziewczyną. Naprawdę. Uwielbiam być dziewczyną, bo uwielbiam takie wszystkie babskie rzeczy, jak właśnie makijaż, jak szykowanie się właśnie do jakiegoś wyjścia. Uwielbiam moment, w którym wychodzę, nie wiem, na przykład do restauracji i ogarniam się, szukam sobie stylizacji, robię sobie makijaż, włosy i tak dalej. Uwielbiam też sam moment wyjścia. Uwielbiam ogólnie chodzić do restauracji, robić sobie maseczki, chodzić na zakupy. I to nieważne, czy jakieś takie spożywcze, czy ciuchowe. Lubię właśnie raz na jakiś czas sobie też iść do jakiejś galerii i na jakiś taki, nie wiem, zabieg albo do fryzjera, albo tak jak teraz na rzęsy.
Uwielbiam się spotykać na przykład z moją przyjaciółką, zrobić sobie taką babską nockę, pogadać, poplotkować, napić się jakiegoś winka. No ja po prostu uwielbiam wszystkie takie babskie rzeczy. Tak samo uwielbiam po prostu się malować, włączyć sobie jakąś taką energiczną muzykę albo taką po prostu, na jaką mam ochotę w danym momencie. Ja myślę, że to jest takie super. I tak właśnie rozmawiałam z moją przyjaciółką na ten temat i okazało się, że naprawdę pod tym względem jesteśmy totalnie różne, bo ona na przykład nie lubi robić sobie makijażu i nie lubi tego momentu, jak musi się szykować na jakieś wyjście, a ja po prostu to uwielbiam. I jestem ciekawa, którym typem kobiety jesteście, czy raczej tym, co malowanie, czy robienie sobie jakiejś takiej pielęgnacji, szykowanie się do wyjścia i tak dalej, to jest dla Was przyjemność, czy wręcz przeciwnie. Ja już nie pamiętam, kiedy robiłam sobie taki make-up naprawdę wyjściowy, gdzieś na jakieś, nie wiem, wesele i tak dalej. I już bym się tak pomalowała ogólnie. W sumie bym poszła sobie też na jakieś wesele, tak swoją drogą, jak sobie tak myślę. Lubię takie imprezki mm, tego typu. Zawsze lubiłam chodzić na osiemnastki. I też właśnie lubiłam się wtedy szykować. No ja jestem taką typową kobietą, co po prostu uwielbia kolor różowy, kosmetyki, wygodny dresik, jakiś romantyczny film, po prostu no wszystkie takie babskie rzeczy, kwiatki. No, typowa baba. A tak sobie stwierdziłam, że sobie tak yy, powiem wam o moich takich przemyśleniach. Słuchajcie, teraz naprawdę moja cera jest w świetnym stanie. I nie nakładałam jakoś dużo tego podkładu, tak jak widzieliście, a wygląda nieźle. Ponadto mam zrobione brwi tylko henną i bardzo mi się podoba ten efekt. Nawet już tutaj nic nie będę zmieniać, tylko podkreślę sobie trochę żelem je. I teraz tak, moja ulubiona część. Ja w ogóle uwielbiam nagrywać, jak się maluję. I ja mam wrażenie, że ja i tak jakby więcej gadam i pokazuję ten make-up non-stop taki basic i cały czas taki sam, ale i tak uwielbiam po prostu mówić do was w momencie, gdy się maluję. Jest to chyba mój ulubiony moment odzywania się do was, bo jednocześnie robię coś przydatnego, co mogę wam pokazać i przy okazji sobie do was gadam. Konturowanie. Wtedy moja buzia po prostu totalnie się zmienia, ale też yy, jakbym nie nałożyła żadnego konturowania, czy to bronzera, czy różu, to wydaje mi się, że trochę jestem blada jednak w tych włosach. Ale o, oczywiście nie wyglądam źle według mnie i mogłabym wyjść też tak, ale jednak jak mam ten make-up i jest taki promienny, wyglądam lepiej, mi się wydaje. Myślę, że latem to będzie też fajny efekt, bo jestem ciekawa właśnie, czy latem jeszcze mi te włosy zjaśnieją, bo ogólnie Zawsze mi włosy jaśnieją na lato i jestem ciekawa, jak to będzie, jeśli te mi by jeszcze zjaśniały. Na pewno będę miała piegi, bo to jest klasyk u mnie latem. I ja robię teraz tylko tak, róż, a różu teraz sobie nie żałuję, bo pokochałam róż całą sobą po prostu. Uwielbiam róż. Trochę rozświetlacza. Z oczami nic nie robię, no bo i tak idę na rzęsy, więc nie maluję dołu ani nic z tych rzeczy. I co? Tylko brwi nam zostały i usta. Usta sobie zrobię konturówką z Action Classic. A ona jeszcze ma teraz taki kolor, że prawie jak moje usta, bo ja mam ogólnie dosyć ciemne usta i często mi ludzie mówią, że mam pomalowane, a ja mam taki kolor po prostu. Delikatnie je dosłownie obrysowuję. I powiem wam, że jestem naprawdę zadowolona z tego, jak te usta wyglądają. Ten efekt ostateczny, nazwijmy to, końcowy, po zabiegu. Nie wydaje mi się, żebym miała jakieś ogromne te usta. Wiadomo, że jak się je pomaluje, to są trochę większe, ale nie wydaje mi się, żebym miała takie przerysowane, więc jestem zadowolona. I brwi przyczesuję tylko żelikiem. Dla takiego naturalniejszego efektu. Tym bardziej, że będę miała zrobione rzęsy, więc to oko będzie wyraziste, więc te brwi nie muszą. Są ciemne, ale są jednocześnie takie, wydaje mi się, dosyć delikatne. Więc nie jest tutaj nic takie przerysowane. Dobra, i trochę chyba sobie te włosy moje ułożę na Dysona. I będę gotowa. I lecę zjeść śniadanko, bo jest ósma dwadzieścia cztery. Yy, o ósmej czterdzieści pięć muszę wyjechać, więc tak, żeby zdążyć. Więc za dużo czasu już w sumie nie mam. Ale to nic. A, jeszcze Wam tak nagram efekt przed tych rzęs. Dobra, słuchajcie, wróciłam z rzęs, także jestem już w pełni wymetamorfozowana, ja to nazywam. I później się też dowiecie, może w następnym filmie, co było spowodowane tym, że postanowiłam wprowadzić tyle zmian nagle.
Ale tak, rzęsy zrobione. Tak wyglądają. Zrobiłam sobie trochę mocniejsze, żeby dłużej się po prostu trzymały. Powiem Wam, że jestem po prostu też zszokowana moimi włosami, bo ja ich nie myłam od trzech czterech dni i one wyglądają świetnie. I w ogóle też widzę, że po tym jak wzięłam te kapsułki, jak biorę te kapsułki, które Wam pokazywałam, zobaczcie, włosy mi w ogóle nie wypadają. Ja jestem po prostu zszokowana tym i zastanawiam się, czy już sobie po prostu nie kupić kolejnego opakowania tych tabletek, bo to jest szok. Usta też już doszły do siebie, także jest dobrze. I co? Tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że taki kobiecy filmik Wam się podobał z takiej metamorfozy, takie naprawdę babskie rzeczy można by powiedzieć. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie kciuka w górę i widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Buziaki!